Dwudziesta pierwsza Orkiestra Wielkiej Świątecznej Pomocy zbiera pieniądze na rzecz chorych dzieci i seniorów. Kierowców podejrzewanych o zabicie w Rędzinie pieszego zatrzymali dolnośląscy policjanci. W rocznicę śmierci Jerzego Grotowskiego Instytut Jego Pamięci realizuje kolejny projekt artystyczny. Magda Furman, witam Państwa. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagrała po raz dwudziesty pierwszy. Pieniądze, jak co roku, były zbierane na leczenie chorych dzieci, ale po raz pierwszy zbiórka została poświęcona także osobom starszym, pacjentom oddziałów geriatrycznych. We Wrocławiu kwestowało ponad półtora tysiąca wolontariuszy. Najwięcej atrakcji można było znaleźć na rynku.
Na wrocławskim rynku pieniądze do orkiestrowych puszek zbierano na najróżniejsze sposoby.
Co roku coś ciekawego staram się wymyślić. Czasami, no w tym roku jest materiałowe, co roku było papierowe.
Ciężko się w tym chodzi?
No trochę.
Tych wolontariuszy połączyła miłość do goldenów.
Zebraliśmy, zawiązaliśmy im takie piękne czerwone szaliczki. Mamy puchy, serducha i, i zbieramy na dobry cel. Wszyscy się uśmiechają, każdy chce sobie robić zdjęcia z goldenami i ogólnie wszyscy, wszyscy są bardzo na tak.
Orkiestra już jak co roku zagrała dla chorych dzieci, ale po raz pierwszy pieniądze były zbierane także dla seniorów, pacjentów oddziałów geriatrycznych.
Uważam, że ci ludzie są zostawieni sami sobie, więc uważam, że, że jest to bardzo dobry kierunek.
Super. I tak, i tak być powinno. I uczestniczą w tym nasze wnuki, moje wnuki i prawnuki.
Chcę pomóc, bo sama kiedyś potrzebowałam pomocy i wiem, jakie to jest ważne dla zdrowia i dla osób starszych. Sama mam starszą babcię, więc po prostu ludzie potrzebują tej pomocy, a skoro jestem zdrowa, to po prostu mogę tą pomoc dawać.
We Wrocławiu kwestowało ponad półtora tysiąca wolontariuszy w różnym wieku.
Najstarszy czterdziesty dziewiąty rocznik, najmłodszy tego zeszłoroczny, czyli ma niecały roczek. Super. A już się dzieje.
Ci młodsi wolontariusze, jak na przykład Zosia, zbierali pod opieką osób dorosłych, ale świadomi, jaki cel przyświeca Wielkiej Orkiestrze.
To jest na dobre cele i też właśnie miło jest tak chodzić i zbierać.
Jak tak chodzisz, to ludzie ci tam wrzucają do tej puszeczki?
Tak, dosyć sporo.
Ja chciałam powiedzieć tylko, że Zosia kontynuuje tradycję swojej mamy i swojego wujka. Też chodzili, też zbierali na samym początku, jak się to zaczęło.
To już dziewiąty rok, kiedy wolontariuszką jest Ola.
Zaczęło się od mojego taty, który był rok wcześniej i dopiero po roku zdecydowałam się, żeby być, także musiałam już być pod opieką dorosłych, także teraz już mogę sama chodzić.
Dumny tata Oli, na co dzień strażnik miejski, w dniu, kiedy gra orkiestra, niezmiennie wolontariusz.
Jest to jakaś forma wolontariatu, którą, którą staramy się tutaj Kultywować i, i, i cały czas to jakoś, że tak powiem, pchać do przodu, żeby, żeby i sprawia nam to przede wszystkim radość.
W Sukiennicach wystarczyło wesprzeć orkiestrę, by przez moment poczuć się jak konny patrol Straży Miejskiej.
Podobało mi się.
Super. A jak masz na imię?
Oliwka.
Gdy gra orkiestra, armia wzywa i na rynku nie mogło jej zabraknąć oraz tego, co ma najlepsze.
Oczywiście nie mogło zabraknąć tradycyjnej wojskowej grochówki. No jest to taki symbol wojska, oprócz munduru oczywiście, no i z tym też musimy wyjść do społeczeństwa.
W całym mieście nad bezpieczeństwem wolontariuszy czuwała policja. Mimo to we Wrocławiu doszło do dwóch, na szczęście niegroźnych incydentów.
W jednym przypadku po godzinie dwudziestej na Kozanowie dwaj nieznani jeszcze wówczas sprawcy podeszli do siedemnastoletniej wolontariuszki, zagrozili nożem, zażądali wydania pieniędzy. Policjanci zatrzymali dwóch młodych mężczyzn w wieku osiemnastu i dziewiętnastu lat.
Tylko do tej pory z otwartych już puszek we Wrocławiu zliczono ponad czterysta tysięcy złotych. Dokładna kwota, jaką zebrano w mieście, będzie znana we wtorek.
Nie można było odwiedzać pacjentów na oddziałach dziecięcym chemioterapii i intensywnej terapii. Teraz zakaz rozszerzono i obowiązuje na wszystkich oddziałach Szpitala Klinicznego numer jeden we Wrocławiu. Zakaz wprowadzono z uwagi na większą zachorowalność na grypę.
W samodzielnym publicznym szpitalu klinicznym numer jeden we Wrocławiu wciąż obowiązuje zakaz odwiedzin. Wprowadzono go w związku ze zwiększoną zachorowalnością na grypę oraz infekcje pogrypowe.
Zakaz odwiedzin obowiązywał na oddziałach dziecięcych, na hematologii i na intensywnej terapii. Obecnie został rozszerzony na wszystkie oddziały w naszym szpitalu.
W ubiegłym tygodniu zmarło dwoje pacjentów szpitala klinicznego numer jeden. Byli zakażeni wirusem A H jeden N jeden. Na szczęście nie ma nowych przypadków z wirusem świńskiej grypy.
Odwiedziny są ograniczone. Praktycznie nie ma możliwości, aby osoby z zewnątrz wchodziły na teren klinik.
Zakaz odwiedzin w szpitalu będzie obowiązywał do odwołania. Decyzję podejmie dyrekcja placówki w porozumieniu z sanepidem. Z danych sanepidu wynika, że ciężkich przypadków grypy w ciągu tygodnia na Dolnym Śląsku było ponad siedem tysięcy.
W polskim rejestrze dawców szpiku jest czterysta tysięcy osób, podczas gdy w Niemczech ponad trzy miliony. W najbliższy wtorek w gmachu głównym Politechniki Wrocławskiej od godziny jedenastej do siedemnastej będzie można zgłosić się w holu na parterze i zostać dawcą szpiku.
Magdalena Iwańska straciła bliską osobę, która zmarła na białaczkę. To spowodowało, że postanowiła pomóc chorującym na nowotwór krwi. Z koleżanką i fundacją D K M S Polska zorganizowała we Wrocławiu akcję rejestracji potencjalnych dawców szpiku.
Wystarczy się na nas zgłosić, oddać cztery mililitry krwi I całą resztą zajmuje się już fundacja. Od momentu pobrania po przebadanie materiału genetycznego, po pobranie.
Akcja rejestracji odbędzie się we wtorek w gmachu głównym Politechniki Wrocławskiej. Od godziny jedenastej do siedemnastej będzie można się zgłosić w tej sali konferencyjnej, w holu budynku na parterze. W Polsce zarejestrowanych jest czterysta tysięcy dawców, w Niemczech ponad trzy miliony.
Ludzie myślą, że to boli, albo że jest to pobierane, zresztą to jest taki mit, że pobierany szpik jest z rdzenia kręgowego i boi, ludzie się boją, że może zostać uszkodzony kręgosłup, ale to jest nieprawda, ponieważ szpik pobiera się albo z talerza kości biodrowej, albo z krwi obwodowej.
Zarejestrować się może każdy, kto jest zdrowy, skończył osiemnaście lat, ale nie przekroczył pięćdziesiątego piątego roku życia. Trzeba ważyć nie mniej niż pięćdziesiąt kilogramów, ale nie można mieć nadwagi. Przy rejestracji konieczny będzie ważny dokument z PESEL-em. Budynek A jeden, w którym odbędzie się rejestracja, jest przy Wybrzeżu Wyspiańskiego.
Teraz dobra informacja dla przedsiębiorców. Osoby prowadzące działalność gospodarczą, a mające zaległości w płatnościach wobec ZUS za lata tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące dziewięć mogą się ubiegać o umorzenie. Według szacunków z abolicji skorzystać może nawet czterysta tysięcy przedsiębiorców.
Na ten dokument przedsiębiorcy czekali od czternastu lat. Od wtorku w zusie będzie dostępny wniosek, który umożliwi umorzenie należności powstałych z tytułu nieopłaconych składek na własne ubezpieczenie przez osoby prowadzące pozarolniczą działalność.
Dobra informacja dla wszystkich przedsiębiorców, którzy w latach dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące dziewięć prowadzili działalność i nie szło im najlepiej. W związku z tym wygenerowało się zadłużenie w stosunku do ZUS. Otóż od jutra, czyli od piętnastego stycznia można składać wniosek, dzięki któremu na mocy ustawy, która weszła w ubiegłym roku, to zadłużenie będzie umorzone.
Ustawa umożliwia umorzenie nieopłaconych składek na ubezpieczenie zdrowotne, społeczne i na Fundusz Pracy od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku do dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dziewiątego roku. Ważne jest, czy działalność gospodarcza jest prowadzona, czy została zakończona.
Dla osób, które już nie prowadzą działalności gospodarczej, jest przewidziany taki tryb uproszczony. One składają tylko wniosek i na tej podstawie sprawa jest rozpatrywana. Jeżeli chodzi o osoby, które nadal prowadzą działalność gospodarczą, czy prowadziły tą działalność po pierwszego września dwa tysiące dwunastego roku, te osoby no, będą musiały poczekać na decyzję Komisji Europejskiej odnośnie pomocy publicznej.
Jaka będzie decyzja Komisji Europejskiej, nie wiadomo. Wiadomo, że według szacunków z abolicji może skorzystać nawet czterysta tysięcy przedsiębiorców z całego kraju. O wprowadzenie abolicji zabiegały organizacje przedsiębiorców. Ich zdaniem w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące dziewięć prowadzący jednoosobową działalność gospodarczą bazowali na złej interpretacji przepisów i płacili niższe składki. Średnie zaległości to kilkadziesiąt tysięcy złotych.
Przerażające jest, bo używam świadomie tego słowa, Że kilkadziesiąt tysięcy ludzi przez lata żyło w niepewności, w strachu, zamiast zastanowić się, jak dalej rozwijać swoje niewielkie interesy, bo to przecież ludzie, którzy prowadzili albo samodzielną działalność gospodarczą, albo bardzo, bardzo niewielkie firmy, martwili się o przyszłość.
Problem w tym, że obecnie w sądach prowadzone są sprawy dotyczące zaległych zdaniem ZUS składek na ubezpieczenie. W tych przypadkach nie ma wyjścia, trzeba czekać na wyrok, a dopiero z nim ubiegać się w zusie o abolicję.
Są to dwie odrębne instytucje: abolicja, a uprzednie, wcześniejsze stwierdzenie obowiązku opłacania składek z tytułu na ubezpieczenie społeczne. W związku z tym, jeżeli jest spór pomiędzy organem rentowym a ubezpieczonym co do tytułu prawnego, z którego należy opłacać składki, sprawa taka musi być prawomocnie zakończona. To znaczy decyzja, którą wydaje ZUS w tym przedmiocie, musi być prawomocna albo ostateczna.
Tym, którzy na wniosek zusu opłacili zaległe składki, pieniądze wraz z odsetkami i kosztami egzekucji będą zwracane.
Abolicja dotyczy przedsiębiorców, spadkobierców, którzy zostali obciążeni długiem i osoby trzecie, albowiem mogło być tak, że z racji, że przedsiębiorca był zadłużony, ten, za ten dług odpowiada na przykład współmałżonka.
Abolicja jednych cieszy, ale tych, którzy opłacali składki, już niekoniecznie. Warto pamiętać, że wysokość przyszłej emerytury będzie zależeć od wysokości odprowadzonych składek.
Podróż samolotem często trzeba zacząć nawet trzy godziny przed odlotem, z uwagi na przykład na odprawę bagażu. Przed lotem wiele osób je i pije, korzysta potem z toalety. Na wrocławskim lotnisku już po raz trzeci szklane drzwi w W C zostały uszkodzone. Są nietypowe, zatem na ich naprawę trzeba będzie poczekać ponad dwa tygodnie.
Wrocławskie lotnisko, część przylotów. Codziennie kilkaset osób czeka tu na pasażerów, którzy przylatują do Wrocławia. Zdarza się, że takie oczekiwanie przedłuża się nawet o półtorej godziny, bo po wylądowaniu trzeba odebrać bagaże. A to już wystarczający czas, żeby pójść za potrzebą. W toalecie zarówno męskiej, jak i żeńskiej można się natknąć na przykrą niespodziankę. Pękły szklane drzwi. To już trzecia tego typu awaria, wcześniej uszkodzony był zawias.
Te drzwi są robione na zamówienie, także, także nie jest to prosta wymiana.
Zdaniem pracowników problemu z kolejką do toalety na razie nie ma.
Warto nadmienić tutaj, że pasażerowie dostępnych toalet w części następnie mają aż siedem, także, także sądzę, że akurat ta jedna toaleta przez ten czas wyłączenia nie powinna powodować dużej straty.
Przedstawiciele lotniska zadeklarowali, że nowe szklane drzwi zostaną wstawione w ciągu dwóch tygodni, bo już zostały zamówione. Do tego trzeba cierpliwie czekać na swoje kolej, szukać na lotnisku innej toalety.
A tylko dwa pozostałe do pucharowego koszykarskiego Śląska Wrocław z Anwilem Włocławek. Bilet na to spotkanie można jeszcze kupić.
W hali przy ulicy można kupować bilety na środowy mecz koszykarskiego Pucharu Polski pomiędzy Śląskiem Wrocław i Anwilem Włocławek. Spotkanie obu drużyn odbędzie się w środę w hali Orbita. Kto wygra świętą wojnę, awansuje dalej.
Taki pojedynek z Anwilem pozwala w dalszym ciągu wierzyć w to, że to, co robimy, to, co rozpoczęliśmy kilkanaście miesięcy temu, jest warte kontynuowania i mam nadzieję, że jak największa liczba kibiców na mecz z Anwilem do hali Orbita przybędzie.
Do tej pory sprzedano połowę blisko tysiąc osiemset wejściówek. Do wtorku bilety można kupować jeszcze w przedsprzedaży. W dniu meczu za bilet trzeba będzie tradycyjnie zapłacić więcej. Mecz Śląska z Anwilem rozpocznie się w środę o dziewiętnastej trzydzieści.
Dolnośląscy policjanci zatrzymali podejrzewanych o śmiertelne potrącenie pieszego w Rędzinie. W ręce funkcjonariuszy wpadła także wyjątkowo perfidna oszustka.
To samochód, który w piątek we Wrocławiu przy ulicy Rędzińskiej potrącił sześćdziesięcioczteroletniego mężczyznę.
Kierujący wraz z pasażerem uciekli pieszo z miejsca zdarzenia, nie udzielając pomocy osobie poszkodowanej. Z naszych ustaleń wynika, że pomocy tej próbowali udzielać okoliczni mieszkańcy, a także pracownicy znajdujących się nieopodal budynków. Następnie po przyjeździe pogotowia trwała reanimacja przez około pół godziny. No niestety w wyniku odniesionych obrażeń mężczyzna ten zmarł.
Policja rozpoczęła poszukiwania sprawcy wypadku. Po godzinie zatrzymano czterdziestojednoletniego kierowcę i pasażera Mercedesa na jednej z budów w okolicy wypadku.
Byli w stanie nietrzeźwości. U kierującego samochodem stwierdzono, że ma jeden i dwie dziesiąte promila alkoholu w organizmie.
czterdziestojednoletni mężczyzna usłyszał już zarzuty spowodowania śmiertelnego wypadku, prowadzenia w stanie nietrzeźwym i nieudzielenia pomocy. Grozi mu do dwunastu lat więzienia. To czterdziestotrzyletnia kobieta. Trafiła do aresztu na trzy miesiące. Kobieta wyłudzała pieniądze.
Kobieta w zamian za kwoty pieniężne od dwustu do dwóch tysięcy złotych obiecywała osobom zainteresowanym pomoc przy wykupie mieszkali komunalnych.
Chcąc uwiarygodnić swoje propozycje, powoływała się na znajomości w Urzędzie Miejskim Wrocławia. W mieszkaniu kobiety znaleziono kserokopię formularzy i dokumentów osób, które zostały oszukane.
Na chwilę obecną funkcjonariusze udowodnili zatrzymanej cztery takie przestępstwa, jednak sprawa ma charakter rozwojowy. Policjanci podejrzewają, że ty- czynów tego typu było więcej.
Kobietę za płatną protekcję może spotkać kara do ośmiu lat pozbawienia wolności.
Mija czternasta rocznica śmierci jednego z największych reformatorów dwudziestego teatru Jerzego Grotowskiego. Z tej okazji we Wrocławskim Instytucie jego imienia odbędzie się spotkanie pod tytułem Laboratorium Dziady.
Był wybitnym reżyserem, teoretykiem i praktykiem teatralnym oraz badaczem kultury. Jerzy Grotowski, uznawany za jednego z największych reformatorów teatru dwudziestego wieku. Tu podczas uroczystości nadania mu doktoratu honoris causa Uniwersytetu Wrocławskiego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Dziś mija czternasta rocznica śmierci Jerzego Grotowskiego.
On zwykł działać przez nieobecność. To chcę powiedzieć. Pozostawiał fantastyczne ślady, oczywiście w ludziach, w tekstach, które publikował. No w spektaklach powiedzieć, ponieważ spektakl ma tę naturę teatralną efemeryczną, ale w próbach nawiązania już przez dziesiątki czy setki zespołów do niego.
Jerzy Grotowski razem z Ludwikiem Flaszenem założył w Opolu Teatr Trzynastu Rzędów, który potem przeniesiono do Wrocławia, przekształcając go w Teatr Laboratorium. Obecnie z myśli i dorobku Jerzego Grotowskiego czerpie wiele współczesnych grup teatralnych. To Grotowski poszerzył granice teatru, zacierając podział na aktorów i widzów. Dał również przykład realizowania projektów artystycznych, w których brały udział międzynarodowe wielokulturowe grupy uczestników, tworząc wspólne miejsce spotkań i zarazem poszukiwań teatralnych.
Teatr Grotowskiego to był przede wszystkim teatr człowieka, człowieka aktora. Można powiedzieć dzisiaj aktorski, dlatego że nikt tak jak Grotowski nie badał natury aktorstwa. Nie tylko od czasów Stanisławskiego, chyba w ogóle nikt nie badał tak. Nieprzypadkowo Jerzy Grotowski nazwał swój teatr Instytutem Badań Metody Aktorskiej, czy później Instytutem Aktora.
Dziś z okazji czternastej rocznicy śmierci Jerzego Grotowskiego we Wrocławskim Instytucie jego imienia odbędzie się pierwsze w ramach cyklu spotkań poświęconych Grotowskiemu i zmarłym artystom pod hasłem Laboratorium Dziady. Początek godzina osiemnasta. Wstęp jest wolny.
Mural to typ wielkoformatowego malarstwa plenerowego, typowy dla dużych miast. We Wrocławiu trwa konkurs na mural pod nazwą Brama do Nadodrza. Każdy z nas może w tym konkursie wziąć udział.
Na tym budynku przy ulicy Łokietka zostanie namalowana brama Nadodrza. W październiku rozpoczął się konkurs na wyłonienie jej wykonawcy.
Dobrze by było wykonać dzieło plastyczne, które będzie takim może znakiem, może symbolem tej dzielnicy.
Jury konkursowe wybrało trzy spośród stu projektów murali Bramy Nadodrza. Finaliści już otrzymali po dziesięć tysięcy złotych. Teraz internauci zadecydują, która z tych trzech prac zwycięży. Artyści pozostają anonimowi.
To też jest taki pomysł nieczęsto stosowany, ale pokazujący, w jaki sposób chcemy prowadzić ten projekt rewitalizacyjny, tak? Że, że nie staramy się unikać takiej sytuacji, że ktoś mieszkańcom coś fajnego lub niefajnego wymyśli i postawi, tylko próbujemy się jednak mieszkańców pytać.
Nowy mural będzie częścią rewitalizacji dzielnicy Nadodrze. Wzbogaci galerię już istniejących malowideł ściennych, które powstają we Wrocławiu od dwa tysiące szóstego roku. Wybrany przez internautów projekt zostanie namalowany w kwietniu. Na pracę można głosować do dwudziestego piątego stycznia na stronie Urzędu Miejskiego w w w kropka wroclaw kropka p l.
Na koniec Michał Hamburger i wiadomości Sport Game. Rano zapraszamy na siódmą, ósmą. Teraz życzymy miłego wieczoru. Do zobaczenia.